Sami? To żeś narobił hałasu znowu? <laughs> Not this button. <laughs> Skąd? Tam idą, dobra. Ju. Skąd tu jeszcze? Mam nadzieję, że mnie nikt tam nie zajmie. <laughs> Myślisz? Orzesz ty gamoniu jeden ty. Takie rzeczy? <laughs> Ja pierdzielę. Weźcie mnie stąd. <laughs> Jezus, kurde, no ej. Jakie? <laughs> Dobra. O Jezus, jeszcze się tu... Już myślałem, że się tu normalnie go zabiją te wrota. To ty kurde odwalasz. Manianę, Harmoniu. Manianę.